Chodźcie, widzowie, pokażę wam moją bazę. Fajną. Bardzo fajną bazę. Tam jest. Co jest? Widzowie, wy to widzicie? Przejść się nie da. Jaka to grubość? No. Za grube to to nie jest. Ale to już za cienkie to nie jest. A to chyba trochę grube nawet. Wow. A tamto? Wydaje mi się, że to jest taki średni trochę. No, muszę to przyłożyć na płot. Do mojej bazy. Pokażę wam najpierw moją bazę. Widzowie. Tutaj. O. Tutaj już dawno leży ten gałąź. To tutaj postawiłem na płot. Tutaj schodki. Hop, hop, hop. Tutaj taki płot. Z kolcami. No, widać kolce? Widać chyba. No. No widzowie. Nieźle tutaj. Tutaj chcę, żeby jeże sobie mieszkały. Zrobię płot. Teraz wychodzę i zrobię mocniejszy płot. Ta żaba tutaj. Gdzie ona? A tu. Gdzie? To jest ta żabka. Miałknęła. Wow. Ona jest piękna. Ładna. Fajna żaba, nie? Słodka, słodka. Mówiąc o naszym temacie. Jestem płot teraz. Stąd do stąd. Dobra, to robimy jakoś bardziej tam trzeba to będzie przenieść. Na razie wygląda to tak. Jest płot stąd i stąd do stąd i stąd.
Jeszcze tamten może. Nie, tamten jest spoko. Ale ten jeszcze trochę niski. Albo nie. No. Mamy tutaj siedzonko. A, zobacz. No. Świetnie jest w tej bazie. Mamy tutaj otoczenie świetne. Sami widzicie. Drzew. Nikt nas tutaj nie widzi. Świetna baza wykopana. Pełno tutaj dziur, żeby nie pułapki, ale takie bardziej schowki, schoweczki. Bardzo mi się tutaj podoba. I dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnym filmie.